Dzień dobry, witam Was już z Wind Parku. Pora na rozładunek, chociaż najpierw śniadanie, potem rozładunek. A na końcu składamy wszystkie łańcuchy i ruszamy odstawić Volvega. Po drodze jeszcze tankowanie na Eurowagu w Krzywej. Volveg zaparkowany w Bedmecie, tak by the way dzięki Bedmet za taką możliwość. A o 6 pobudka i lecimy na pociąg. Już taksówką, bo wracamy na weekendy do domu. A w poniedziałek następna trasa. Miłego oglądania.
Dobry. No więc jest trochę jeszcze czasu, ale ja sobie zrobię śniadanie. Normalnie to w sumie nie lubię jeść śniadań, ale teraz będzie ciężka fizyczna praca. 8 łańcuchów do rozpięcia. Oczywiście dopiero pod dźwigiem, ale gabarytki sobie pościągam. Niby mogłabym je zostawić pod kolejny ładunek, ale takie, wiecie, gabarytki wystające na naczepie, no to też jednak aerodynamikę psuje mocno i więc się to nie opłaca i brzydko wygląda. O, co to za masło sobie kupiłam? Takie z czymś? Co ona ma? A, z czosnkiem, okej. Chyba nie ma co sobie żałować, nie? O, tak. No dobrze. Tam, tam. W międzyczasie sobie sprawdzam powrót. To jest TomTom Go Navigation. <clears throat> Jeżdżę na tamtym drugim, ale sprawdzam zazwyczaj rzeczy właśnie na tym. Są zawsze pod ręką. Zobaczmy, ile mamy na powrót. 356. Fajnie. No dobrze, pora się ubrać porządnie. Wiecie, na jaki ostatnio pomysł wpadłam? Bo generalnie muszę sobie kupić spodnie robocze. Wiecie, że ja jestem generalnie fanką Straussa, ale niestety spodnie Straussa, które ja mam, mają kieszenie i mają zamki w kieszeniach. I te zamki zahaczają fotel skórzany. No więc ja ich już w ogóle nie noszę, bo już sobie poprzecierałam troszeczkę ten fotel skórzany i wczoraj miałam te takie spodnie beżowe, wojskowe, też z zamkami i zamki się zasuwały do przodu. Były po praniu, były rozsunięte z tyłu, jakoś tak, wiecie, tak się schylałam, przejechałam. Szrama i to taka długa, głęboka na fotelu. Tak mi strasznie szkoda. Powiem wam też, że też szczerze, że te fotele są piękne, skórzane, ale wszelkie kieszenie bez zamków. Bo jak są zamki, od razu się niszczą. Więc jakoś po prostu nasmaruję jakąś pielęgnacją tą skórę, ale <laughs> szrama zostanie, nie ma się co oszukiwać. Strasznie mi szkoda, no ale tak to jest. Dobrze, pierwsze sobie jeszcze skoczę do toalety. Wiadomo, że jak się idzie do toalety na budowie, to trzeba mieć założony kask. Kask.
O, to mogę jeszcze okulary założyć. <laughs> Bo ja generalnie mam oczywiście okulary ochronne tutaj, od razu, na szybko i to jest mega fajnie na budowy, bo wiecie, czasami trzeba, a nie ma słońca. Ten, ale teraz to sobie założę te takie z militaria.pl. Ja od razu jadę na wprost, wiesz?
Tu od razu?
Nie, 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 jadę na wprost, będę wyjeżdżać, nie będę cofać.
Aha, dobra.
Także spoko, no.
Tam się gdzieś będzie składać?
No. Ale bałagan. To trzeba zakryć. Wstawmy tutaj jakieś coś, żebyście nie widzieli bałaganu. Jakąś edycję poproszę tutaj. <laughs> To moja bluza, kosmetyki, pilot, no wszystko jest. Nie mogę wam pokazywać, co to jest na tej budowie. Ale gorąco. No tu 24 stopnie jest. Ciekawostka, Volveg spalił 94 litry na 100 km. Och, ta przyroda w windparkach jest najfajniejsza.
Dzięki bardzo za pracę, trzymaj się i do następnego.
Dzięki, dzięki wzajemnie, chłopaki. Powodzenia.
Dzięki, powodzonka.
Naczepa jest gotowa do jazdy. Jeżeli chodzi o hydraulikę, teraz łańcuch.
Dobra, wysyłamy papiery do Mateusza. Jak już idzie faktura. Niech się liczy termin płatności. Ale mi się pić chce. Fajnie, gorąco. Więc proszę Państwa, to już tyle w tym odcinku. Dziękuję za uwagę. O, znalazłam koszulkę od Pika. Ładne kolory mają. Wejdziemy na równo, to zaraz jeszcze złapiemy poziom. Dobrze.
O, ja mam 568 km do celu.
Myślę, że ja 456. Nie wiem, Kwiatek, czy to jest tak krzywo, czy twoja naczepa tak jest, wiesz, lewa strona jakby niżej. Ale to może krzywo, bo teraz już się wydaje być równo z kolei.
O, krzywo może było.
A, powiem ci, że to jest równo teraz. A, ja sobie to jeszcze raz ją sprawdzę, <laughs> czy ta dupa dobrze jest.
Prawa wolna, lewa szybka wolna.
Dobry. Za każdym razem, jak iPhone wydaje nowego iPhone'a, to się robi takie smugi z tej przedniej kamery. Zawsze po prostu. Takie mega smugi. Nic nie da z tym zrobić, tylko wymienić do nowego. Oni to są. Dobra, zrobiłam sobie herbatę na drogę. Nie mogę patrzeć na ten obraz. Jeszcze rękawiczki. Jedne, drugie do prania. To muszę mieć jeszcze trzecią parę mechaniksu, takich typowo brudnych robot.
Ja tam cofam. No, ładnie są. No, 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 dobrze, dobrze. No to dzięki wielkie.
No dobra. No.
No, to cześć.
Okej. Jak coś to dzwoni się.
Dobra, no, dzięki.
No, no hej.
Hej. Już obraz świeci na czekaj. Chcę zobaczyć. No i dobrze. No i dobrze. I to, proszę Państwa, oznacza weekend. Zobaczymy, jak tam mój Bolt, czy on jedzie, czy nie, ale to nie w tym telefonie. Jedziemy pociągiem do domu. W takim wypadku, bo kolejny załadunek w poniedziałek. Bez sensu tyle jechać ciężarówką. Rzecz jasna, więc jakoś trzeba zjechać. No i padło na pociąg tym razem. Bym jeszcze w nocy zjechała, ale wyobraźcie sobie, że nie ma żadnych nocnych pociągów. Czy są, ale takie, żebym całą noc jechała, to po prostu bez sensu. Teraz mam o 7:20. Jeszcze tak tylko niepokoju. Czemu to ten AB zaświecił się? Teraz też będzie, czy nie? Volvegu, dziękuję za tą pracę w tym tygodniu. Pięknie się spisywałeś, byłeś idealny. Goldie i ty tak samo. Wszystko pięknie, idealnie. Muszę pogłaskać Goldiego, podziękować. Dziękuję Goldhoferku. Dobry, dobry Goldhoferek. Dobrze pani służył. Pani i ludzkości. Volvek, ty też pięknie. Odpoczywajcie. Wyłączymy prąd. Byście mogli całkowicie odpoczywać. Dziękuję, dziękuję. Piękne. No i też dziękuję przy okazji Bedmetowi za to, że sobie mogę zostawić tutaj auto na weekend. No, siedź ładnie, siedź. Piękny Volvek. A ja tymczasem już idę na taksówkę. Zarezerwowałam sobie Bolta na 6:20, więc gdzieś tu powinien być lada moment. Patrzcie, jaki to jest piękny zestaw. Nie mogę się na niego napatrzeć. Piękny Goldie. Tak sobie wczoraj pomyślałam, czyżbym już skrzywiła obrysówkę? Nie, na szczęście to tylko takie wrażenie optyczne, jest prościutka dalej. Ale nie ma się co łudzić. Muszę sobie ogarnąć obrysówki na zapas. W którymś momencie to <laughs> nastąpi. W którymś momencie ta obrysówka o coś przyhaczy i trzeba będzie dać znowu. Muszę sobie obrysówek kilka kupić.
Dobry. Na dworzec poproszę. Myśli pan, że o tej porze będzie duży ruch do Opola? <clears throat>
Wyjechałem dużo wcześniej, żeby tutaj dotrzeć.
No i właśnie też sobie tak zamówiłam na 6:30, zrobiłam rezerwację, ale później sobie pomyślałam, rano to może być dużo więcej, 2 razy więcej, nie? Ale do 7 dojedziemy, nie?
Miejmy nadzieję.
O, pan nie straszy. <laughs> Mam. Dziękuję bardzo i dobrego dnia. Piękny wschód słońca. Ha, tak to ja lubię. Ciężko rano wstać, ale później ten wschód słońca jest fajny. No i jeszcze to. Witamy w stolicy polskiej piosenki. Opole. Ale to jest mega wygodnie w tym pociągu. Powiem wam, że się nie spodziewałam, że aż tak będzie fajnie. Ostatnio jechałam pociągiem, ale z tym z przedziałami też było spoko. Ale tu jest tak dużo miejsca, że ja rozkładam nogi i dalej mam miejsce. Jezu. Strasznie dużo. I fotele są tak rozłożone, nie że tak na pionowo, tylko tak. Ale fajnie. Cieszę się teraz, że jadę pociągiem, a nie czymś innym, bo powiem wam w ogóle, że miałam wczoraj wieczorem jechać, ale właśnie się okazało, że te pociągi nocne są z przesiadkami i będę dopiero na rano była w Rzeszowie. To już po prostu lepiej się w takiej sytuacji wyspać niż i pojechać rano, niż tłuc się całą noc i być rano jak zombie. No więc tak się zdecydowałam zrobić. Raz, a dwa, sprzedam wam knif. No więc rezerwowałam wczoraj i się okazało, że nie ma już w ogóle biletów z miejscami. Jak kupowałam przez aplikację Intercity, to tam wyskoczyło, że bilet bez gwarancji miejsca. Jak weszłam w ten cały układ siedzeń, to się okazało, że wszystkie są już zajęte, ale nie były te z rowerami. No i się okazało, że te wszystkie miejsca, że jest pula foteli, które wyglądają, widzicie, zwykle, bardzo wygodnie dla pasażerów z rowerami, podróżujących z rowerami. No więc jak to kliknęłam, to tam wyskoczyło, że muszę dopłacić za rower, więc potwierdziłam i dopłata za rower była 5 zł.
Więc taki knif. Zawsze warto sprawdzić. Ja roweru nie mam. Znaczy mam w walizce. <laughs> Dobra, ale fajnie. Teraz to mogę. I powiem wam, jaki jest plan dnia dalej, bo wczoraj wieczorem to jeszcze sprawdzałam, bo chciałam BlaBlaCarem pojechać. No więc się okazało, że znalazłam jakiś odpowiedni, ale gość mi w ogóle nie odpowiedział, więc bez sensu. Nie wiem, czy te BlaBlaCary w ogóle jeszcze działają, czy nie. Ja tak dawniej czasami mi się zdarzało jeździć, jeszcze jak w Tagu pracowałam. Raz na ruski rok, bo tam zawsze jeździliśmy z pilotami. No ale jakoś się czasami tak zdarzało, że trzeba było długo czekać na pilota, to i się tak kombinowało. Niby były przejazdy, ale nie potwierdzili. Więc plan jest teraz taki, że dojeżdżamy do Rzeszowa, idziemy do biura Imagination, zaniosę Mateuszowi papiery, pogadam, co tam słychać u Volviego. Ja do Volviego całe codziennie sprawdzam rano, wieczorem, w południe, gdzie jest Volvi, co robi i tak dalej. I potem jadę do domu. I wtedy w poniedziałek znowu startujemy po kolejny ładunek i już mam miejsce na powrót do Opola. Także lecimy w ten piątek. A jest piątek, jaki to jest po prostu piękne, żeby skończyć pracę w piątek. Robota zrobiona, a ja w piątek w południe będę już miała weekend. Kurde, co to za firma jest, w której ja pracuję. <laughs> Taka jakby niemiecka. <laughs> No i już na bazie. O, dziękuję. Wracam do was z trasy. Zobaczymy, co tam w biurze słychać. Cześć. No dobra, sprawy obgadane. Mateusz ostro pracuje, ale patrzcie, to są paczki jakieś. Co wy to mi wysyłacie? Co to jest? Nie wiem. Tutaj jeszcze też coś jest. I tu coś jest. No i tutaj coś jest. I takie jeszcze ogłoszenie, bo w Volvim, jak wiecie, mamy nowy sprzęg, ale stary jest w sumie całkiem dobry, tylko że manualny i jest do sprzedania. Jakby ktoś chciał ten stary sprzęg, no to dzwońcie do Mateusza. Widzicie, jeszcze przesmarowany nawet. <laughs> Numer jest w opisie. Tak się w sumie chcemy pozbyć, to dogadamy się. <laughs> Bo nam zawadza w biurze. A warsztatu nie mamy. Mamy biuro, mamy miejsca parkingowe, ale warsztatu to jeszcze nie mamy. I oby nie trzeba było w sumie mieć. No dobra, kawę wypiliśmy, pogadaliśmy, co i jak. Volvi jeździ, wszystko dobrze. Więc to mnie cieszy. Teraz mogę jechać do domu. Faktury popłacane, auto w trasie, wszystko porobione, paczki, piątek południe.
A ja idę robić pranie na kolejną trasę, może jakieś słoiki sobie zrobię. Więc powiem Wam szczerze, że cieszę się, mega się cieszę, bo kilka miesięcy na to pracowałam i zaczyna działać, ta maszyna zaczyna działać. Kurde, ale się cieszę. A to jest mój Uber, tak? Tak, jedziemy. No i tym pozytywnym akcentem kończymy ten odcinek. Ja odpoczywam szybko i widzimy się następnym razem. Cześć!
No i to już tyle w dzisiejszym odcinku. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie. To jest darmowe. No i szczególne podziękowania dla wspierających, czyli Aeron Lada, Ariel Karp, Fab 3875. Dzięki.